Przede mną rozpakowywanie, że tak powiem, zakupów, ale powiem Wam, że jeżeli chodzi o to, to pierwszy raz, odkąd zaczęły się te upały, o cytryna, bo cytrynę kroiłam. Muszę zacząć od szklanki wody. Akurat mam rodowitą, bo innej nie było. Ogólnie bardzo lubię nałęczowiankę. Więc tak, zaraz moment, muszę się napić i będę nagrywać haul. Okej, zaczynam już takim normalnym oddechem. Ogórki, słuchajcie, to są zakupy na weekend, włącznie z dzisiejszym dniem, także ogórki, parę ziemniaków, bo to będzie tylko dla Stasia, dla syna mego, jedynego, bo ja będę miała zaraz, ja Wam pokażę zaraz, co będę miała. On będzie miał ziemniaczki i schabowego, cebula, cytryna do wody, no bo jak jest tak strasznie gorąco, to trzeba. Chipsy do chrupania dla młodego, pieczarki, zaraz Wam powiem też do czego. Jajka kupiłam mniejsze, bo po pierwsze tańsze są, po drugie na razie tak dużo jajek nie zużywam, więc 6 jajek w zupełności na nawet 6 dni, 7 mi starczy, także jajka, 2 pomidory, 3 banany, cukinia do jajecznicy, bo na pewno sobie zrobię, znaczy to nie jest jajecznica, to jest bardziej do takiego czegoś, do połówki wystarczy jedno jajko, także dlatego 6 jajek wzięłam, już się tłumaczę zawczasu, jakby ktoś się pytał. Ser feta, mleka, 2 czekoladowe były, ale młody zabrał, wodę dla młodego jurajską i taką zgrzewkę Aquy, bo nie było mojej nałęczowianki, ale no nic, to przeżyjemy. No i oczywiście jak młody wypije tą, to pije tamtą. Wzięłam na razie tylko 3 i bułki, 6, 7 bułek. To nam starczy na pewno na weekend. I płyn do naczyń, który naprawdę jest świetny. Nigdy go nie używałam i żałuję, bo powiem Wam, ten i z żabą. O Jezu, uwielbiam je po prostu. No to jest jedna część i zaraz pokażę Wam drugą. Dobra, i część dalsza, następna, no ciąg dalszy. Jabłka, fasolka szparagowa zielona, kalafior i to jest właśnie mój obiad. Zamiast ziemniaków będę miała te dwie rzeczy. Niam, niam, niam. Na 2 dni będę miała, jak nic. Water cytrynowy. To jest jednak dziecko, więc też lubi coś dobrego wypić, więc wiecie. Boczek z morlin, sałata, bo będę robiła sałata.
Żeby nie było. To jest do przepisu tej szusz. Słuchajcie, makaron z tym, ale nie mam brokuła. Nie wiem, czy zamiast brokułu nie wrzucę jakiegoś innego warzywa, właśnie kalafior na przykład. Trochę zmienię, ale nadal ten sam przepis. Także zobaczymy. Szynka od Dziedzica. 5 zł za 10 plasterków, powiem Wam, że szał. Piersi 14 zł z kością. No i co? Zaraz je przyprawię, bo to będzie na jutro. Wielki kawał arbuza, który był w promocji chyba 2,99. Tak. I tak wyglądają moje zakupy, ale to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ, aha, jeszcze w delikatesach kupiłam, no wiadomo. Więc tak, to jest to, a jeszcze pokażę Wam, co jeszcze kupiłam oprócz tego wszystkiego. Najpierw pokażę Wam, byłam w pijalni Wedla dzisiaj po pracy, żeby się tak, wiecie, rozluźnić i pogadać z koleżanką. I kupiłam synkowi czekoladę, ale to nie jest tak ważne, bo ważniejsze są tutaj rzeczy. Słuchajcie, muszę to zamknąć trochę. Nie, ja muszę poczekać, sorry. Pojechali, musicie wybaczyć, <laughs> ale mamy weekend, że tak powiem, festiwalowy i no, kto jest bardziej domyślny, to może się domyśleć, gdzie mieszkam. <laughs> Także jeżeli chodzi o te suplementy diety, słuchajcie, to jest bardzo ważne, jak jest tak gorąco, żeby dużo pić wody i właśnie korzystać z takich rzeczy jak witaminy, jak elektrolity. I akurat te dostałam, bo chciałam, żeby były i dla mnie, i dla mojego dziecka. O właśnie, a propos paznokci sobie zmieniłam. To jest neonowy czerwony, bez kitu, jak Boga kocham, pokażę Wam, że to jest neon czerwony, to znaczy tak jest napisane na opakowaniu. Elektrolity. Ja kupiłam magnez, ponieważ czułam, że chyba mi jego brakuje, tak mi się wydaje, aczkolwiek po tygodniu stwierdzę, czy to chodziło o niego, czy chodziło o żelazo, ale to przekonam się. No i dla młodego kupiłam takie musujące, znaczy dostałam, bo pytała się pani, ile on ma lat, ja powiedziałam, że 9 i dała musujące tabletki do ssania. Co prawda on je przegryza i wiecie, szybciej je połyka, no ale on nie przepada w ogóle za takimi rzeczami, więc i tak się cieszę, że w ogóle w jakiś sposób je wciąga, nie? Więc tak to odkładam. I byłam w Empiku. Słuchajcie, zaraz do tego dojdziemy, przeogrom zeszytów dla dzieci. Słuchajcie, takie wybrałam. Nie będę głośno mówić, bo on jeszcze ich nie widział.
Więc mam nadzieję, że będzie zadowolony z tego, co mu wybrałam, co mama wybrała. Zobaczymy, czy będzie się z tego cieszył, ale powiem Wam, że ceny tych zeszytów to są po prostu, to są 3 zeszyty Oxford w kratkę i kosztują 22,99. Powiem Wam, że to jest po prostu jakaś masakra po prostu. To jest szok. Ale oprócz tego jeszcze kupiłam książkę o tematyce świątecznej. <laughs> Nie mogłam się oprzeć. Ona chyba w ogóle, no tak, była w promocji jakiejś tam. Normalnie 42 zł, ale była w promocji. I wzięłam ją, bo ogólnie rzecz dzieje się na Starym Mieście w Gdańsku. Także no po prostu bardzo się cieszę, że ją mam. No może tak, po prostu. I jeszcze zakupy z natury. A z natury mamy takie rzeczy jak kobo w 3 odsłonach z takimi, wiecie co, drobinkami. Spróbuję Wam pokazać, ale nie wiem, czy będzie to tak, o, no widać. Mysicret też jest z drobinkami. Kobo. I to kobo też. Inne, w ogóle zupełnie inne drobinki, wykończenie to ma, ale zaraz pokażę Wam jeszcze to. Słuchajcie, ten pigment ma takie fioletowe drobinki. Są jeszcze ze złotymi drobinkami i chyba z białymi, a to nie z różowymi, sorry, a to jest z fioletowymi. Bardziej bym powiedziała z różnokolorowymi, ale najbardziej fioletowy się wybija. Także takie cuda do oczu, tak na spróbowanie ogólnie. Kredka do brwi z Catrice, podobno przecudowna, więc jeżeli jest prze, to dlaczego jej nie spróbować? Wodoodporna jest, więc to też dobrze na te gorąca. Słuchajcie, nowa marka dla mnie, co najmniej nowa marka, to kosztowało 10 zł. To jest regenerująca intensywnie w sumie, regenerująca odżywka do włosów z jakiejś nowej marki dla mnie, Sejo. Keratyna, była jeszcze jedwab i jeszcze coś było, ale ja wybrałam, zdecydowałam się na keratynę. Zobaczymy, może to jest jakiś hit, więc to kosztowało 9,99, szampon również i jeszcze była maska do włosów, wiecie, taka w kubku, w słoiczku takim plastikowym.
Ojej, w słoiczku takim. I ta maska kosztowała chyba 12,99, także tak. Elseve, słuchajcie, z tego najnowszego nawilżającego, nawadniającego włosy, cokolwiek to znaczy. <laughs> Wzięłam serum i szampon. Skoro mam odżywkę, no to wiecie, serum jest nie do, wiecie, bez spłukiwania. Zwykły, zwykły, najzwyklejszy psikacz, także dobrze. No, więc zobaczymy. No takie małe, małe mini haul z natury. No, dobra. Trzymajcie się, ja idę teraz po pracy zjeść jakiś obiadek. No i może przysiądę i tą dziewczynę z ciasteczkami przeczytam. No, dobra, to pa. No i się teraz przypomniało ten kolor, mówiłam wam, neon red, czyli neonowy czerwony, aczkolwiek dla mnie to jest taki sam jak ten z Neonail, taki sam jak tu, ten z Neonail, także wiecie, nic oszałamiającego, aczkolwiek miałam nadzieję, że to będzie inny odcień. Zresztą i tak wy widzicie co innego, ja troszeczkę inaczej to widzę, ale nadal to jest pomarańcz, także.